Mnie to tak wkurza, nie? Ale to mnie tak wkurza, że jest tak, że jak Lukas do ciebie celuje jakby snajperką w mieszkanie i ty musisz się schować, to jeżeli ja wyjdę z mieszkania, to on dalej może to robić. I jeżeli on to zrobi, jeżeli ja wyjdę z mieszkania i on będzie celował w apartment, gdzie mnie tam nie będzie, bo nie będę tego wiedział, to on może pójść na dach i tam mnie zawalić. To jest tak bez sensu, no bo czemu coś się dzieje w moim mieszkaniu, jak mnie tam nie ma? Jakby... Bro! Dobra, tu ktoś se leży, więc dajemy podglądactwo chyba. Tak to chyba jest. Wkurza mnie, że na tej kamerze może być jumpscare, to mnie tak wkurza bardzo. Ja do 11 nie wstaję z krzesła i nie wiem, co robić z tą paczką, bo on może mi dać paczkę, ja mogę ją skipnąć faktycznie, ale nie wiem, czy jest to warte tego skipnięcia. Jak możemy tylko dwie skipnąć, bo za trzecim już to nie działa. Czy jest to tego warte, nie? W sensie jakby, czy ja zbiorę dwie anomalie, czy jedną anomalię? Dwie rzeczy, czy jedna na kamerze. To jest właśnie... Nie wiem, czy jest tego warte. Muszę się tego zastanowić, pomyślę najwyżej później. Okej, jest zepsuta kamera, ale już nie jest zepsuta. <laughs> Już zobaczymy. Co to było? I czemu telefon dzwoni? John Pork? Ja nie odbieram. 10:32, a to wysłał. 20 minut? Od 10:32 20 minut. 52, jest 41. Nie, skip. Skip, skip ta paczka, wiesz? Bo <laughs> ja jej nie widziałem, w sensie przeglądałem te wiadomości, nie wiem, czy ona tam była, może skipnąłem. Muszę zobaczyć później, nie? Tu jest paczunia znowu. To tak te paczki, kurwa, tam bomby są, czy co? Sprawdzam po cieniach. Tu mogło być cienie, jak oni stoją mi w pokoju. Ale chyba nie stoją. Lukasa nie ma. Więc I guess, że jest na razie git. Ale właśnie wchodzi teraz najgorszy part, bo no kurde, młotkiem od tyłu bym nie chciał dostać, wiesz? Tak tylko mówię. Ty kurwo. Dobra, świecę latarką i się odwracam. Raz, dwa, trzy, 9, 10, 11. Dobra, chuja nie ma, chuja nie ma. Okej, lasera nie ma. Ich nie ma. Ale to, że tu stał, to był mega kurwa goofy ass move, nie? W sensie, tak to ja nigdy nie widziałem. I sprawdziłbym Lukasa. Mówiłem. Dobra, uciekamy do pokoju. Zgaszamy światło i się chowamy. Daję mu 45 sekund. Jest teraz 50, 55.
Daję mu do 35. No ja go nie lubię, mówiłem, mam takie wrażenie, że czasami on se po prostu celuje tu snajperką po 11. Ogólnie to właśnie, to co się przedtem stało, to wyszedłem z tej wanny, bo nie widziałem lasera przez 15 sekund. Myślałem, że jest koniec. A tak widzę ten laser, mówię, o kurde, wracam i dostałem strzał od tyłu, nie? I to był ten moment, kiedy się faktycznie zesrałem. Okej, mi się zdaje, że przestał. Mi się zdaje, że przestał. Minęła około minuta. Wątpię, że on tutaj jest dalej. Kurwa, chowaj się, no nie, no co to jest? Ja wychodzę. Okej, nie ma go. Git. Mamy paczkę do dostarczenia. I prawdopodobnie zrobiłbym to teraz. Oni mogą też się pojawiać jak na zewnątrz ogólnie. Najpierw lewo, potem prawo. Dobra, nie ma nikogo. Lecimy. Weźmiemy net. Weźmiemy neta i lecimy na roof. Bzyk. No, nie ma tu nikogo, jest zajebiście. Jest taka szansa, że jak spotkasz tego Delfalco na kamerze, to jak będziesz dostarczał paczkę, to on ci wybiegnie z pokoju tego najdalszego. No mamy tak, mamy A, B, to jest po lewo, prawo i C jest najdalej. I właśnie jest szansa, że jak go spotkasz raz na kamerze, to może ci wybiec i musisz uciekać do windy, nie? Ale za to możesz paczki nie dostarczyć. 7A, dajemy paczunię i spier... A, miałem sprawdzić, czy to jest dobry net. Oczywiście, że jest. Dobra, idziemy w tej chwili robić ewidency, bo mamy 6 na 4, jak mi zabierze 4, to dostanę 2 na 6 prawdopodobnie, albo 2 na 5, ale prawdopodobnie 6. Lukas, oni mogą ci wejść jakby do domu, kurwa, mimo że masz kod zamknięty. Nie wiem, czy... Kurwa, co to jest? O kurwa, to był on. Ej, yo, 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 yo. Nie wiem, czy go nie skipnąłem. Jeżeli zaraz dostanę informację, kim on jest, bo mi napisze typo, to znaczy, że go zobaczyłem, ale jeżeli... Okej, on był w tym pokoju. On był w tym... Nie, nie gadaj. Nie, nie mów.
No i zobaczyłem go, bo mi dał wiadomość o nim. No teraz to chujnica, nie? I on może gwizdać i to muszę słyszeć i może wejść mi do mieszkania. Ja się muszę chować, stary. XD, nikt ci nawet nie musiał pomagać z skurwianiem Defalco. Adam. Stary, to ci kiedyś wkładam. Adam, ty byś kurwa zobaczył moje mięśnie, nie? 2 centymetry. I mamy Deadsignal. I teraz jest chujnizna, nie? Wiesz czemu? Bo może być Lukas, który celuje mi w pokój. Teraz na... Okej. Jest typ. Świecę na niego latarką i się odwracam. Raz, dwa, 10. Okej. Zamykam mieszkanie. Idę na roof. Bo muszę naprawić Deadsignal. Czy nie mam jakby połączenia, nie wiem, z netem, to w sumie coś takiego, nie wiem, muszę to naprawić po prostu. Ale jestem przekonany, że tu czeka na mnie Lukas. Check this out. No nie, no ale jest baba. Dobra, do baby trzeba podejść.
That's it. Come closer.
Niech ruszy głową. Ja się nie ruszam. 2, 3, 4, 14. No spierdalaj, kurwa. Brak sygnału. Check this out, bro. Proszę, proszę. Tu jest chyba kryjówka, tu o. Nie, tam, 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 tam jest kryjówka. Ale błagam cię. Błagam cię. Nie idź po moje dupsko, nic ci nie zrobiłem. Dobra. Cofka. Na dziewiąte. Nie wiem, czy on może mi wyskoczyć, jak jestem na moim piętrze. Nie wiem, ale chyba nie, nie jestem pewien. Nie powinien. Tak szczerze. Nie powinien. No chyba nie ma, chyba nie ma. Sprawdzamy paczkę. 30 minut. 30 minut od 12:07 to jest 37. Ile? 3B. Dobra, lecę dać paczkę. Okej, kod się zmienił? Tak? Tak czy nie? Ja teraz idę na roof. Co jeżeli będzie teraz Lukas sprawdza mój pokój i on teraz czeka na mnie na górze? Like. O kurwa. Ten skurwiel tutaj jest. Co teraz? Dobra. Okej, dude, tak właśnie myślałem, że będzie. Że nie sprawdzi mi pokoju, tylko sprawdzi, kiedy będę dawał paczkę. Shit, bro. Czy jest tu jakaś miejscówka, w którą mogę się schować? Czy ja zdążę zesprintować tak, żeby on mnie nie strzelił? Mogę spróbować, ale nie wiem, czy jest sens. Bo tu chyba jakieś miejscówki nie ma po lewo, nie?
No i on już celuje we mnie. Co robić? Poczekam, aż on będzie tam gdzieś mega do przodu, żebym mógł wybiec i zrobię run for life tam do przodu. Dobra, schowałem się chyba, kurwa. Dobra, nie ma. Możemy wyjść. Sygnał jest. O kur... Raz. Bo jego nie ma. A ja muszę wziąć paczkę. Ale zaraz stary nie zdąży, nie? 3B, proszę, proszę. Tam będzie ten skurwiel, na pewno. Mogę dać paczkę. Sądzę, że już jest po czasie, ale zobaczymy. Bo tyle się chowałem tam. Choć teraz zginę nagle. Dobra. Daję paczkę i spierdalam. Dobra. Spierdalaj, śmieciu pierdolony. <laughs> Nie, dobra, ale... Jeszcze muszę zrobić tą dobę. W sensie jakby, że ileś tam tasków. Kurwa, Deadsignal. No to chuj, nie? No to się pobawiliśmy. Ale weź teraz jeszcze wróć, bo jest Deadsignal. Weź i zrób kolejne chyba 6. Z 6 i jeszcze zrób tak, żeby oni ci nie zawalili. Jak tutaj jadę przy okazji. Dawaj. Dobra, mamy babę.
Come closer.
Nie ruszam myszką. Nie ma szans, że ruszyłem. Dobra, jaki jest kod? Teraz jest sprawa następująca. Musimy słuchać i robić te inne rzeczy. Musimy słuchać, czy nie idzie pan DeFalco, tak zwany. Mamy słaby internet, mamy kamerę zepsutą, nie gadaj, że wszystkie. Patrz, ile to się naprawia ze słabym netem. Jest maska, czyli to jest... Nie, to jest chyba twarz, tak szczerze. No bo jest ktoś, łazi se, łazi se. O kurwa, to jest ten briefer, to jest ten briefer, nie? Ja go kojarzę, ja go kojarzę. Nie wiem, jak on działa, totalnie nie wiem. Nie wiem, jak ten śmietnik działa. On se chodzi, ale nie wiem, jak on działa. Exclusive enemy for the Nightmare Difficulty Mode. Co? Dobra, stary.
Ja mam mu trzymać drzwi. Ale jak mam mu trzymać drzwi, jak nie będę wiedział, kiedy on przyjdzie do mnie? Jakby, you know. Tam nie ma kamer, ta kamera jest dana tylko w Nightmare Mode, ale on ma się pojawiać w Nightmare Mode, a nie w Normal Mode. Znaczy dobra, może ja przesadzam, ale żeby zaraz nie było, że kurde jego mać, on mi się wparuje do mieszkania i będzie GG's, nie? Jest kluczyki, czyli cenne. Stanę. Okej, sprawdzę. Okej. Dobra, chowamy się. O, stary. Ile jest? 23. No to czekamy do 38, 38, czyli cała minuta. Zdaje mi się, że zniknął. Minuta 15 około. Chyba go nie ma. Jest 15, on mi dał paczkę, nie? Okej. 30 minut od 7, czyli będzie 37 i ile? 10A, 10A, 10A. 10A. Okej, jest otwarte. Punkt dostępu. Dobrze. Kurde. No i po co? No i po co? Wiem, paczunia. Sprawdzę od razu, czy nie jest Dead Signal. Bo tak się może nadarzyć. To idziemy. Na dziewiątkę, tam sprawdzimy internet. Ty kurwo. Raz. Dead Signal. Ja pierdolę. No czemu ty tak się kurwo pojawiasz na tym jednym florze?
Come closer.
Raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć, 10. No ale minęło 10 sekund. Minęło 10 sekund. Minęło 10 sekund. No GG's, no. Poprawne skrzynia 14 na 41? What? Pierwsza 30 około. Mi się zdaje, że następne próby mogą być lekutko goofy. <laughs> Nie no, zobaczymy. Dobra, ja spadam. Siema.